Hej kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na jesienne rozdanie, także jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany udziałem, zapraszam do oglądania. Ok, moi kochani, zgodnie z zapowiedzią pierwszego października dzisiaj mamy i z pierwszego października, mimo tego, że za oknem plucha i klucha, postaram się Wam dać trochę słonka w tym filmiku, a co za tym idzie, przygotowałam dla Was tutaj upominek, który już ładnie zapakowałam w taki kartonik i za chwilkę Wam pokażę, co wchodzi w skład dzisiejszego rozdania.
Moi kochani, za
Zdecydowaliście, że chcecie, aby w tym rozdaniu była, że tak powiem, część kosmetyczna, ale powiem Wam szczerze, że walka była zacięta. Wczoraj o piętnastej, bo do piętnastej można było głosować, było pięćdziesiąt siedem do czterdziestu trzech procent i głosów było coś koło pięćdziesięciu, także to mm, tak, jednak kilka osób tam chciało, żeby to nie było kosmetyczne, więc postanowiłam, że w osiemdziesięciu procentach, w osiemdziesięciu procentach będzie to nagroda taka typowo kosmetyczna, a w tych y, dwudziestu procentach, trzydziestu będzie to coś innego niż jakiś kosmetyk. Za chwilkę Wam pokażę, co wchodzi tutaj w zestawienie. Postawiłam tutaj też głównie, znaczy głównie, pojawiły się tutaj rzeczy dotyczące pielęgnacji naszego ciała, więc myślę, że taki zróżnicowany w miarę prezent, ale też pojawią się i maseczki, więc te osoby, które zagłosowały za typowo kosmetycznymi rzeczami, powinny się tutaj nie zawieść. Także tak. I co? Najpierw zaczniemy od takich, wiecie, formalności, czyli zasady tego rozdania. No zasady jak zasady, zasady są u mnie zawsze te same, zawsze te same, już nie mogę się nawet yy, wysłowić. Po pierwsze, przede wszystkim musi być subskrypcja kanału, bo nagroda jest dla osób, które subskrybują mój kanał. A moi kochani, powiem Wam szczerze, że weszłam ostatnio w statystyki i aż chyba czterdzieści dwa procent tylko mnie subskrybuje, a pozostałe, słuchajcie, pięćdziesiąt osiem procent ogląda mnie bez subskrypcji. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, będzie mi bardzo, bardzo miło. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, wpiszcie na dole komentarz jakikolwiek, nawet nie musi być to y, typowe biorę udział, tak jak zawsze to było, tylko jakiś y, komentarz zostawcie. Chodzi mi o to, że losowanie odbędzie się za pomocą y, programu online, więc y, musi, musicie zostawić po sobie ślad, żeby program mógł, y, wiecie, wziąć Was pod uwagę podczas losowania. Także co? Subskrypcja kanału i komentarz pod tym filmikiem. Wysyłka następuje na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, to też standardowo, i osoba, która zostanie wylosowana, prosiłabym w ciągu trzech dni, aby zgłosiła się pod filmikiem z wynikiem rozdania.
No celem, żebyśmy się mogły umówić na wysyłkę. Wysyłkę chciałabym nadać paczkomatem, więc niech osoba, która wygra, nastawi się, że będę chciała od niej wziąć numer telefonu, e-mail, bo takie dane potrzebuję do paczkomatu. A konkurs, rozdanie w sumie, bo to nie konkurs, rozdanie trwa od dzisiaj, czyli od pierwszego października, od momentu ukazania się filmiku do ósmego, e, czyli tydzień, do ósmego października. I ósmego października, słuchajcie, jest możliwość zgłoszenia się do godziny dwunastej i ósmego października po południu albo dziewiątego października na spokojnie z rana zrobimy sobie losowanie. W każdym razie do ósmego października do godziny dwunastej możecie zgłaszać chęć udziału poprzez właśnie komentarz i subskrypcję kanału. A teraz najważniejsza rzecz, czyli co mieści się w magicznym pudełku. Chodźcie bliżej, to od razu Wam pokażę. Moi kochani, ja sobie tutaj otwieram magiczne pudełko i sprawdźmy, co można wygrać w tym rozdaniu. Pierwsza rzecz jest to rzecz kupiona w Sinsayu i są to, słuchajcie, takie słuchawki w formie gwiazdek. Także jest to pierwsza rzecz. Nie będę się rozwodziła zbytnio nad tymi rzeczami. Chciałam Wam, chciałam Wam po prostu pokazać, co można wygrać. Jedna rzecz ze słodkości to postawiłam na Kinder Joya, dlatego że ja bardzo lubię kinderki i czekoladki, i właśnie kindery te zwykłe i Kinder Joye, także taki mały, że tak powiem, słodki upominek. Maseczki, może przejdźmy do maseczek. Tutaj tak, mamy maseczkę do twarzy ultra nawilżającą z Mariona, trzyminutową. Nie miałam jej, nie stosowałam. Kwiat wiśni i mleczko ryżowe. Wydawała mi się ciekawa, więc wzięłam ją do tego rozdania. Dalej, są to takie plastry, one są ogólnie z Holandii, z Primarka. Primarka, Primarka, różnie każdy wypowiada. Jest to dwadzieścia takich jakby plastrów, takich, które oczyszczają nam twarz. Jestem też mega ciekawa, jak osoba wygra, jak osoba wygra tą nagrodę, to chciałabym, żeby się podzieliła ze mną, bo jestem ciekawa, czy to się jakoś tam sprawdza. I maseczka w płachcie standardowo, jest to maseczka Prep and Perfect Glow i ta maseczka podobno bardzo rozjaśnia nam twarz, daje nam takiego jakby właśnie typowego glow, jak tutaj nazwa wskazuje. I też y, słyszałam bardzo dobre opinie o tej maseczce, także trzy maseczki. Tutaj będę Wam rozkładać, żeby pokazywać. Dalej, kolejną rzeczą jest taka, też mnie interesuje, jest to gąbka konjak. Ona y, swojego czasu była bardzo popularna. Ją się zmacza pod wodą, tu macie wszystko opisane i macie też po polsku, chociaż ona była kupiona w Holandii. Macie po polsku wszystko opisane, że trzeba zanurzyć gąbkę na kilka sekund w ciepłej wodzie. Jest sto procent biodegradowalna, odpowiednia dla cery wrażliwej. Także osoba, która wygra, nie musi się martwić, że nie zrozumie tutaj w innym języku, tylko tutaj ostatnia pozycja jest polska, więc bez problemu. I też mi się wydaje to ciekawa pozycja, bo fajna w sumie do przetestowania, powiem Wam szczerze. I dwie ostatnie rzeczy, jest to rzecz limitowana z Balei, słuchajcie, i jest to szampon o zapachu białej czekolady. I powiem Wam, że mm, Pachnie nieziemsko. I do kompletu, słuchajcie, wybrałam tutaj biała czekolada i to jest żel do kąpieli. Także taka biała czekolada, stwierdziłam, że na jesień będzie idealna, że tak powiem, do takich kąpieli wieczorowych, wiecie, jak napełniacie sobie wannę wodą, piana, taki piękny zapach świeczki, po prostu wieczór idealny i one są z D M-u. Jak widzicie, nagroda jest taka dosyć y, zróżnicowana, bo pojawiły się i maseczki, y, i tutaj ta gąbeczka koniak, i żele, i szampon, y, i słuchawki, i kinderka. Także taki, myślę, zróżnicowany w miarę prezent, ale postawiony jest bardziej właśnie na pielęgnacyjno, takie maseczkowe. No maseczki koniecznie musiały się u mnie pojawić, bo słuchajcie, u mnie nie ma rozdania bez maseczki. Także ja mam nadzieję, że taki prezent Wam się spodoba. Ja to jeszcze ładnie oczywiście zapakuję, bo teraz to tak wiecie, na, szybcie, na szybciora Wam chciałam pokazać i no nie opakowałam tego jeszcze jak powinno być, to będzie ładnie zapakowane. Także jeżeli podoba Wam się taka nagroda, koniecznie weźcie udział, będzie mi niezmiernie miło. Ja tutaj sobie pakuję i tak jak Wam wspominałam, będzie to wysyłka paczkomatem ze względu takiego, że jest mi po prostu wygodniej pójść i nadać to, ojejku, pójść i nadać to paczkomatem.
Także ja sobie już to zapakuję, ale i tak to będę musiała jeszcze odpakować ponownie. Także moi kochani, ja się z Wami żegnam. Jeszcze raz Was serdecznie zachęcam do wzięcia udziału w konkursie, w konkursie, w rozdaniu w sumie, bo to wymaga tylko subskrypcji i napisania komentarza. Także co moi kochani, ja się z Wami żegnam, życzę Wam oczywiście powodzenia. Jeżeli chodzi o wyniki rozdania, to widzimy się ósmego albo dziewiątego października. Do dwunastej do ósmego października możecie się zgłaszać. Ja Was serdecznie do tego zachęcam. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, łapkujcie w górę i powodzenia życzę. Trzymajcie się, cześć, pa!